Cześć, z tej strony aslaniii, a to pierwszy odcinek z gry Mirror's Edge. Czekałem tylko, żeby to zacząć nagrywać. No i wreszcie się udało. Jest to gra z roku dwa tysiące dziewiątego bodajże. Stworzyło ją studio DICE. To jest w sumie jakaś tam odnoga od E A. DICE to jest to studio, które Battlefield ro- robi, więc myślę, że wiele osób kojarzy. O co chodzi w samej grze? Jest to gra akcji, w której poruszamy się w dosyć nietypowy sposób. Przeskakujemy z budynku na budynek. O, wydaje się, że ten styl to chyba sportem nie można nazwać. Czy nie wiem, czy to jest sport. To się nazywa parkour. O, zaraz sobie zaczniemy rozgrywkę, ale jeszcze zobaczę sobie na ustawienia, bo strasznie mnie męczy to, że w tej grze ciężko jest dostosować coś. Jakieś ustawienia na przykład dźwięku.
Nie słyszę. Może jakbyśmy mieli lepszy sygnał.
No nie wiem.
Nie słyszę. Może jakbyśmy mieli lepszy sygnał.
Na pewno muzyka na jak najmniej. Muzyka jest strasznie tu głośno. Jeszcze sobie zobaczę. E, grafika. No okej. Okay. Dobra, rozpocznijmy sobie nową grę. Poziom trudności jaki jest? Normalny, niski. No to bierzemy normalny. O, jakaś cutscenka.
Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne.
Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalny. Zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki. Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
Tak.
Czas na trening, Faith. Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłoży. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj. Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
Okej, już możemy sterować naszą postacią. W ogóle nasza bohaterka nazywa się Faith. Nie było to powiedziane w tej cutscence. Ej, co jest? Dobra. To jest... Teraz będzie taki trening, tutorial. Oczywiście sobie go przejdziemy. Tu trzeba skoczyć. Lewy shift. Czemu mam na shifcie? Ja muszę to od razu zmienić. Bo nie chcę mieć kucanie na shifcie. Tylko chcę mieć kucanie na... Tylko to czy to? Chcę mieć kucanie na C. Ok. Tab otwiera ekran zadań. Ok. Dobra, mogę się już ruszać. Wzrok sprintera. No, coś czuję, że i tak ten dźwięk jest za głośno. Tam już jak będę renderował, to coś tam poustawiam odpowiednio. Dobra, spacja, aby przeskoczyć przez szczelinę. Bum. Dobra robota. C przytrzymaj podczas biegu. Hej, ślizg. Przytrzymaj lewy alt.
Tam jest. Za nią.
Spojrzeć na cel. Aha, spoko. Dawno w to nie grałem w sumie.
Chyba masz spadek formy, Faith. Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
Okej. No to musimy iść za Celeste. Okej, pierwszy upadek. To musimy iść za nią. Wydaje mi się, że w tej grze jakiś taki słaby nie jestem. Aczkolwiek mogą się zdarzyć momenty, w których się po prostu zatnę i nie będę wiedział, gdzie iść. Dobra, poruszę. Poruszę, poruszę, poruszę. Dobra. Gdzie ja mam teraz iść? Aha, do góry, tak? Tak. Mhm. Nie wiem, co by tu mówić o tej grze. Strasznie... W ogóle uważam, że Mirror's Edge jest strasznie niedocenioną grą. Yy, niedocenioną chociażby tym, że wydaje mi się, że tego typu gier, typu, czyli jakichś takich parkourowych, gdzie i to typowo takich zręcznościowych, to nie ma. Mirror's Edge jest taką jedyną w swoim rodzaju. Jak to nie udało się? Aha, muszę się tak bokiem odbić, tak? Czy co? No tak, bokiem. Tak, ale to jest gra z dwa tysiące dziewiątego roku. Ale właśnie ostatnio, właściwie dzisiaj, na E trzy, targach gier w, w Los Angeles, zostało ogłoszone, że Mirror's Edge dwa wyjdzie, z czego się naprawdę cieszę. Właściwie to mm, zapowiedź Mirror's Edge dwa myślę, że została spowodowana tym, że fani naciskali, aby wyszedł sequel. No właściwie nie wiem, czy to będzie sequel. Okej.
Warto spróbować zwrócić uwagę na grafikę w tej grze. Jest inna, bo strasznie... miejscami strasznie oślepia. Pełno jaskrawych, pastelowych kolorów jest. Nie wygląda ta grafika, myślę, że źle jak na rok dwa tysiące dziewiąty. Wiadomo, że jakieś tam Battlefieldy, które są z tego roku, czy coś tam innego z tego roku, o, przewyższa graficznie, ale zawsze mówię, że... O, nie udało się. Ale zawsze mówię, że na grę trzeba patrzeć przede wszystkim, z którego roku została stworzona. Bo dużo ludzi mówi, a ta gra jest słaba graficznie, ale popatrz, człowieku taki, że ta gra jest z któregoś tam dwa tysiące ósmego czy dziewiątego roku. Takie porównania gier dwa tysiące dziewiątego a dwa tysiące trzynastego to już nie mają sensu, według mnie. Okej.
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz go.
Będziemy się bić.
Gotowa? No to dawaj.
Wow. Teraz trzeba kucnąć. Aha. Spacja. Aha, teraz wyskoku. Okej. I teraz wślizg pewnie. O, nie trafiłem. Okej. Wskazówka.
Dobra, Faith. A teraz poćwiczmy rozbrajanie.
Rozbrajanie. No to było dość proste. Można także upuścić.
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Okej. No to było dość proste. Gdy broń się świeci na czerwono przeciwnikowi, trzeba nacisnąć prawy przycisk myszy. R wprowadza spowolnienie, ok. O, nie zdążyłem. <laughs> Okej.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie. Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Na razie, Faith.
Okej. To jest koniec szkolenia. Myślę, że to tyle w tym odcinku. Już w następnym odcinku za-, zaczniemy sobie o, fabułę. A ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.